Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak obiecałam w poprzednim filmie, dzisiaj będzie tematyka sukienkowa. I słuchajcie, robię ten film też tak trochę dla siebie, bo ja z sukienkami to tak, tak sobie, szczerze mówiąc. Mam oczywiście jakieś letnie sukienki, większość z nich jest Sempre z butiku moich rodziców, dlatego że ja dla siebie nigdy nie mogę znaleźć odpowiedniego rozmiaru w sieciówkach, jeżeli chodzi o sukienki. Plus zazwyczaj coś nie gra, albo gdzieś jest ładnie dopasowana, gdzieś indziej odstaje, albo gdzieś jest za mała, to później e, większy rozmiar odstaje w biuście. Także bardzo ciężko jest mi znaleźć jakieś sukienki, ale postanowiłam właśnie podjąć to wyzwanie i ruszyłam na misję y, ostatnio poszukiwania sukienki i znalazłam w pięć fajnych propozycji w Zarze dla Was, także dzisiaj będzie pięć propozycji sukienkowych na różne okazje w filmie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba, że też to będzie dla Was jakaś inspiracja i że znajdziecie tutaj też swoją wymarzoną sukienkę albo swoją sukienkę po prostu, jakiej oczekujecie i będziecie mogły dzięki temu też sobie ją kupić, czy teraz, czy na letnich wyprzedażach. Także słuchajcie, zachęcam Was do oglądania tego filmu i przejdźmy do pierwszej stylizacji. Pierwsza propozycja, którą znalazłam, to jest sukienka, która jako pierwsza rzuciła mi się w oczy. Ona była w dwóch wersjach kolorystycznych, właśnie ta czerwona w połączeniu z takim pudrowym różem i beżem. I była jeszcze taka zielona, taki, to była taka mocna, trawiasta zieleń. Natomiast no, ta czerwona jakoś tak y, mnie ujęła i postanowiłam ją zmierzyć. Oczywiście ja ją mam na sobie w rozmiarze M i tutaj właśnie jest ten problem z rozmiarami w sieciówkach, a szczególnie w Zarze. Bo tak jak Wam mówiłam na początku filmu, bardzo często mam tak, że wiecie, w talii jest dobra, a w biodrach za mała. Albo na przykład w talii jest dobra, a w biuście za duża, jak biorę M-kę. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten rozmiar M, to akurat idealnie, idealnie mi przypasował, nigdzie mi nie odstaje, w biodrach też jest luźna, swobodna, nie czuję, że, żeby mnie gdziekolwiek opinała, także udało się. Cieszę się, bo jest bardzo ładna, mega mi się spodobała. W ogóle cały jej krój jest piękny. Teraz tak, to jest taka propozycja, którą możecie wykorzystać zarówno do chodzenia na co dzień, jak założycie do niej klapki, też będzie mega fajnie wyglądać. Ale właśnie tak jak ja mam teraz z sandałkami, to jest, myślę, fajna propozycja na jakąś imprezę, na wesele, na jakąś letnią imprezę. Nawet wiecie, latem często są właśnie takie wesela w stylu ogrodowym, czy po prostu jakieś rodzinne imprezy macie, czy nierodzinne, wyjście ze znajomymi, to ta sukienka naprawdę sprawdzi Wam się na wiele, wiele różnych okazji.
Co jest w niej mega piękne, to jest przede wszystkim dekolt. Dekolt jest taki delikatnie gorsetowy, schodzący tutaj tak bardzo delikatnie w, w serek, marszczony, cieniutkie ramionczka, dzięki którym ta sukienka wygląda tak lekko, zwiewnie. Materiał. Mater- jeżeli chodzi o materiał, tutaj mamy akurat sto procent poliester, natomiast sam materiał w odczuciu jest bardzo cieniutki, lekki i zwiewny. Nie wiem, jak to będzie, wiecie, przy chodzeniu, natomiast wydaje mi się, że ten materiał jest na tyle cienki, że tutaj ten poliester nie będzie przeszkadzać i on naprawdę jest taki całkiem przyjemny. Nie jest to taki, taki wiecie, poliester, że czujecie na sobie plastik. Także tutaj uważam, że to nie jest, nie jest wielki problem. Plus ona ma przepiękne e, też plecy. Tutaj mamy kryty zamek, słuchajcie, plus wiązanie, mm, wiązanie tutaj na plecach. Jedyny problem, <laughs> jaki się pojawił, to był taki, że nie mieliśmy pojęcia, jak to wiązanie w ogóle, wiecie, przewiązać, bo tam trzeba było po prostu te sznureczki przeciągnąć przez taką bardzo wąską, przez taki bardzo wąski zameczek, coś takiego i naprawdę głowiliśmy się nad tym, ale się udało. Sprawdziliśmy na stronie, jak to ma wyglądać i prób, metodą prób i błędów do tego doszliśmy. Natomiast no poza tym w tej sukience wszystko gra. Tutaj mamy delikatne marszczenie po boku, zobaczcie. Ona jest tutaj marszczona, rozchodzi się, więc z przodu mamy jakby odkryte nogi, z tyłu jest dłuższa. Przez tą swoją długość ona jest też taka dosyć elegancka, więc nie ma problemu właśnie, żeby wykorzystać sobie na jakąś bardziej taką formalną okazję. No i zobaczcie, ona jest też przepięknie, przepięknie dopasowana w talii, nie? Więc tutaj, no ja lubię zdecydowanie, jak gdzieś ta talia jest podkreślona, więc wydaje mi się, że w tej sukience właśnie wszystko bardzo fajnie się zgrywa. Ja założyłam do niej sandałki i teraz jeszcze chcę Wam powiedzieć, bo postanowiłam sobie dzisiaj, że wstęp będzie bardzo krótki i zapomniałam o jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie do odwołania się do poprzedniego filmu. Dlatego, że w poprzednim filmie, w tym, w którym testuję, sprawdzam nową kolekcję z Reserved, też są dwie propozycje sukienek i są zupełnie inne od tych, które ja tutaj dzisiaj Wam pokażę. Dlatego jeżeli jeszcze nie oglądałyście tamtego filmu, zajrzyjcie sobie koniecznie, nawet możecie sobie przewinąć do momentu, w którym są sukienki i zobaczyć ewentualnie, jakie tam są propozycje. Tam jest, tam są raczej takie propozycje dzienne. Jedna jest taka bardzo dzienna, letnia, wakacyjna, a druga jest właśnie też tak do wykorzystania na wiele, wiele różnych okazji. Jeżeli chodzi o sandałki, które mam na sobie, to też są sandałki z Reserved z poprzedniego filmu i one naprawdę, słuchajcie, są turbo wygodne, turbo wygodne, są mięciutkie, mają fajny, nie taki bardzo wysoki obcas i idealnie, wydaje mi się, pasują do tej sukienki. Ale tak jak mówię, spokojnie przy tej sukience można sobie zamienić wersję sandałkową na klapki i będzie wtedy z tego dzienna sukienka. Jeszcze chciałam Wam zaproponować tylko propozycję jakiegoś okrycia wierzchniego, bo wiadomo, gdyby to miała być sukienka na jakąś okazję, to często przyda nam się coś fajnego.
I tutaj postanowiłam założyć marynarkę w różowym kolorze, także zakładam i zaraz zobaczymy, jak to będzie razem się komponować. Marynarka, słuchajcie, jest o takim przedłużonym kroju. Ona jest taka dosyć mocno luźna, oversize'owa, z lekko tutaj podniesionymi ramionami, ale wydaje mi się, że fajnie pasuje, jeżeli chcemy z tego zrobić taką bardziej formalną właśnie stylizację, czy taką bardziej elegancką, może to jest lepsze słowo, bo ta marynarka dodaje właśnie jeszcze takiej klasy, yy, przykrywa trochę tą sukienkę, to, te, to, to miejsce, gdzie jesteśmy najbardziej roznegliżowane, powiedzmy, to właśnie fajnie przykrywa, więc jeżeli byście szły na ślub, to do kościoła czy do urzędu bardzo fajnie taka marynarka się sprawdza. Ja mam akurat w takim mocnym różu, mi bardzo się podoba to połączenie, lubię połączenie i pomarańczowego koloru z różem, i czerwonego koloru z różem, plus tutaj te kwiatuszki też są takie delikatnie różowe, więc wydaje mi się, że to fajnie pasuje. Jeżeli ta marynarka to już jest dla Was za dużo, to tutaj też można sobie założyć po prostu jakąś taką klasyczną beżową marynarkę albo kurtkę jeansową. Wydaje mi się, że też to będzie fajna opcja. Ewentualnie jeszcze przychodzi mi do głowy ramoneska, tylko tutaj nie szłabym w czarną ramoneskę, tylko właśnie w taką beżową, pudrowo-różową. To też może się fajnie tutaj komponować. Także tak wygląda całościowo ta stylizacja z marynarką. Przejdźmy teraz do kolejnej propozycji. Kolejna propozycja to jest sukienka taka typowo wakacyjna, wydaje mi się, bo to jest właśnie taka subtelna, delikatna sukienka z koronką, z lnu. Ona mi się mega podoba, chociaż ja rzadko chodzę ogólnie w takich sukienkach. To jest sukienka krótka, tak jak widzicie. Ona jest gdzieś tak do połowy uda. Ja mam metr sześćdziesiąt osiem i teraz mam płaskie buty. I ona nie jest za krótka, natomiast to jest taka propozycja raczej z krótszych sukienek, która, która jest taka dosyć mocno letnia, taka właśnie wakacyjna. Wydaje mi się, że, że właśnie na jakiś taki wyjazd do ciepłych, do ciepłych miejsc sprawdzi się idealnie. Co w niej jest pięknego? Wszystko jest w niej piękne. <laughs> To znaczy, bardzo podoba mi się tutaj ten materiał, ten delikatny len z wstawkami koronkowymi. E, ta wstawka koronkowa tutaj w dekolcie też jest no przepiękna, ona tak delikatnie podkreśla talię. Delikatnie, bo ona nie jest mocno dopasowana w talii, ale gdzieś tam to zwężenie mamy, więc fajnie tutaj nam tą talię podkreśla. Obleczone guziczki, tutaj e, te guziczki normalnie można sobie... A nie, przepraszam, one nie są obleczone, <laughs> teraz spojrzałam. Ale guziczki są w tym samym kolorze, w którym jest sukienka, natomiast je można sobie ewentualnie jeszcze rozpiąć. Gdybyście chciały sobie ten dekolt pogłębić, dekolt również jest obleczony koronką. Koronkę też mamy, zobaczcie, tutaj we wstawce na rękawie. Rękaw jest taki do łokcia yy, i ona jest zakończona ściągaczem tutaj, więc też można sobie ewentualnie podwinąć. Dzięki temu te rękawy są też takie bufiaste, one są ogólnie dosyć luźne, natomiast nie są takie, wiecie, turbo mocno bufiaste, tylko właśnie raczej takie po prostu luźniejsze. Już Wam pokazuję, jak ona z tyłu wygląda. Z tyłu jest zabudowana, wstawkę koronkową mamy jeszcze tutaj przez całą długość.
I ona jest właśnie taka, powiedziałabym, bardzo, bardzo delikatna, bo nic tutaj jakoś tak nie jest bardzo odsłonięte, jest lekki dekolt, natomiast sama w sobie jest, myślę, taka mega, mega subtelna i kobieca. Jeżeli chodzi o materiał, to tutaj mamy, tak jak mówię, yy, właśnie powiedziałam, że to jest lniana tkanina, ale to nie jest len, to jest, yy, jeżeli chodzi o koronkę, ona jest poliestrowa, natomiast materiał jest jakiś inny. Oczywiście dam Wam opis na dole pod filmem, więc możecie sobie sprawdzić. Natomiast podszewka, bo w tej sukience jest podszewka, jest sto procent wiskoza, więc ta podszewka jest bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o odczucie. Na całej, na całej jakby szerokości i długości sukienki mamy tą wiskozową podszewkę poza rękawami. Rękawy są takie bardzo, bardzo delikatnie transparentne. I słuchajcie, tutaj założyłam do niej klapki, bo tak mi się kojarzy po prostu ta sukienka. Raczej nie widzę jej w takiej stylizacji z jakimiś obcasami, więc założyłam właśnie takie typowo letnie klapki. One też są z poprzedniego filmu, więc możecie sobie zajrzeć, jak chcecie zobaczyć, co to za model. I słuchajcie, tutaj też nie dawałabym okrycia wierzchniego. Gdybym miała coś zaproponować, to myślę, że tutaj idealnie sprawdzi się kurtka jeansowa, dlatego że no, do, do białego, takiego zwiewnego, lekkiego materiału będzie kurtka jeansowa krótsza idealnie pasować, ewentualnie ramoneska też, wydaje mi się, natomiast y, ta sukienka jest na tyle zabudowana, ma dłuższe rękawy, że wydaje mi się, że tutaj już okrycie wierzchnie nie jest nam potrzebne. Ona też nie jest taka mocno rozkloszowana, jest delikatnie jakby idąca w literkę A, natomiast ona nie jest szeroka, więc tak jak widzicie, ona nie idzie tak zupełnie, nie będzie Wam się, jeżeli Was podwieje, to nie powinno nic odsłaniać, dlatego że ona jest raczej o takim kroju literki A, ale bardziej prostym niż właśnie kloszowanym. No jest mega ładna, bardzo, bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o rozmiar, ja mam na sobie eskę tutaj. Jeżeli chodzi o te oversize'owe kroje, no to eski akurat y, sprawdziły mi się dobrze, nigdzie mnie nie opina, leży idealnie, jest też fajnie tutaj ta talia podkreślona. Jeżeli chodzi o długość, to ona jest dla mnie w porządku, nie czuję się mm, niekomfortowo i uważam, że, że na lato jak najbardziej ta propozycja się sprawdzi. Jest piękna, cena dwieście, cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc całkiem droga, no ale wydaje mi się, że to przez te wstawki koronkowe tutaj ta cena jest wyższa, natomiast jeżeli ona będzie na promocji, to warto, warto ją upolować, bo, bo wygląda przepięknie. Przejdźmy zatem do kolejnej stylizacji. Kolejna propozycja, która mega mi się podoba i mamy dwa wesela w tym roku i już tak, przy pierwszej sukience mówię, a to może pójdę w tej na wesele. Potem była ta druga sukienka, też mi się mega podoba, ale może nie na wesele. Jeszcze mam jedną propozycję, którą od początku myślałam, że na wesele będzie i teraz ta jest taka piękna, że chyba w niej pójdę. Nie wiem, musicie mi doradzić w komentarzach, w której mam iść, bo one są wszystkie takie piękne. Ta sukienka w ogóle jest Taka elegancka, a zarazem naprawdę podkreślająca przepięknie wszystkie atuty. Ona ma też ten dekolt bardzo podobny jak w tej sukience numer jeden. Właśnie taki trochę gorsetowy, idący lekko w literkę V. Jeszcze tutaj jest to ozdobne marszczenie. Plus później mamy pięknie podkreśloną talię. Tutaj jeszcze mamy właśnie takie obleczone guziczki na środku, które dodają takiego elementu trochę biżuteryjnego, ozdobnego. Ona jest, słuchajcie, dopasowana i później na dole rozcięcie na nogę, przepięknie wyglądające i właśnie tak zarazem, wiecie, ona jest elegancka, ale też sexy, bo tutaj jest to rozcięcie, ale przez tą długość nadal zachowuje tą swoją klasę. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda z tyłu. Zobaczcie, z tyłu krzyżowane wiązanie, krzyżowane ramionczka z wiązaniem tutaj. Jeżeli chodzi o zamek, zamek jest po prostu ukryty z boku sukienki, w ogóle go nie widać. Z tyłu, tak jak widzieliście, jeszcze jest ta gumka, taka marszczenie, przez co ona naprawdę bardzo dobrze się dopasowuje do sylwetki. No i co, jeżeli chodzi o materiał, tutaj mamy pół na pół praktycznie len z wiskozą, chyba dwuprocentową domieszkę elastanu. Ona nie jest bardzo elastyczna, przez to, że tu jest len i on jest chyba tam delikatnie w przewadze, to ona się może trochę miąć. Natomiast no, jest piękna. Założyłam ją z tymi sandałkami, które też zakładałam przy pierwszej i jest to po prostu kompletna cała stylizacja. Jeszcze zapomniałam, że przy wyborze tych sukienek wzięłam też taką torebkę. Zobaczcie, to jest taka torebka pleciona z wełny, z takiego grubszego materiału. Ona jest odpinana tutaj na, na magnes. W środku mamy jedną kieszonkę, natomiast ona właśnie idealnie pasuje do tej sukienki. Idealnie też pasowałaby po prostu tak założona na ramię do tej e, sukienki, sukienki numer dwa. Także to też właśnie wzięłam specjalnie tylko tą jedną, bo uważam, że ona naprawdę sprawdzi się praktycznie przy wszystkich propozycjach fajnie. Plus może to być torebka zarówno właśnie na wyjście eleganckie, jak i na co dzień do chodzenia. Jest dosyć pojemna, jest taka mięciutka, no mega mi się podoba i pięknie komponuje się z tą stylizacją, słuchajcie. Jeżeli chodzi o rozmiar tej sukienki, ja tu też mam M-kę. I ta M-ka idealnie na mnie pasuje, S-ka zdecydowanie była na mnie za mała w biodrach, także tutaj mam M-kę i ta M-ka naprawdę tutaj fajnie pasuje, więc jestem pozytywnie zaskoczona, bo udało mi się znaleźć sukienkę po pierwsze, która mi się bardzo, bardzo podoba i z kroju, z materiału, z koloru i która na mnie w końcu pasuje, także pozytywne zaskoczenie. Chcę Wam zaproponować do tego marynarkę jako okrycie wierzchnie, także założę ją i zobaczymy też, jak to będzie razem wyglądać. Marynarka z poprzedniego filmu, wzór taki, to jest taka pantera, zebra, coś takiego. <laughs> Czarno-beżowa w każdym razie. Taki zwierzęcy wzór, natomiast tutaj przy tej sukience mocno klasycznej i jednokolorowej spokojnie możemy sobie właśnie poszaleć z marynarką, z jakimś wzorem. Tutaj mamy wszystko w takich stonowanych, jednolitych kolorach i słuchajcie, ta marynarka, ona jest z poprzedniego filmu, tak jak mówiłam, ona po prostu tutaj idealnie zgra się z tą sukienką, tak jakby była w ogóle z tą, do tej sukienki robiona, bo to też jest materiał, to też jest len, ona jest cieniutka, jest oversize'owa. Jeżeli chodzi o kolor tego beżu, idealnie zgrywa się z kolorem tej sukienki, więc po prostu to jest sztos, no mega mi się to podoba, to jest takie eleganckie, ale przy okazji bardzo, bardzo kobiece, dobrze wyglądające, takie po prostu to jest taka stylizacja z klasą, także będę mieć dylemat, którą sukienkę zostawić, także musicie mi, słuchajcie, naprawdę pomóc, bo nie wiem, ale ta stylizacja jest przepiękna, marynarka idealnie pasuje, ona też jest taka oversize'owa, więc dodaje trochę takiego modowego, e, modowego sznytu całemu e, temu zestawowi. No i co? No nie będę więcej gadać, chociaż pewnie mogłabym tak, bo jak wiecie, jak mi się coś podoba, to ja mogę stać i gadać ciągle to samo o tej stylizacji. Natomiast no ta sukienka jest mega fajna, ona była jeszcze chyba dostępna w kolorze czarnym, tak mi się kojarzy. Sprawdzę na stronie, ale wydaje mi się, że była dostępna jeszcze czarna. Natomiast ten beżyk jest przepiękny i, i tutaj nie będę, nie będę zaprzeczać, że pasuje na mnie idealnie. Lecimy dalej. Kolejna propozycja nieco inna od tych, od tych poprzednich i to jest właśnie ta sukienka, którą jak kupowałam, to pomyślałam sobie, że a może w tej pójdę na wesele. <laughs> Natomiast teraz jak zmierzyłam tamtą z tą marynarką, to wydaje mi się, że to jest takie trochę bardziej eleganckie. Natomiast ta sukienka też jest przepiękna. Ona jest w ogóle, słuchajcie, sto procent wiskoza. Zaskoczona jestem, bo zazwyczaj te sukienki to jest poliester. Natomiast tutaj mamy sto procent, sto procent wiskoza i tutaj mamy, słuchajcie, dekolt typu fala, ten taki lejący. Ramionczko, y, które jest tutaj zapinane na szyi i w tej sukience kluczem do jej wyjątkowości są plecy. Ona ma przepięknie odkryte plecy. Zobaczcie. Plecy są mocno wyeksponowane, są fajnie odkryte. Z tyłu, z przodu ten dekolt też można sobie regulować, bo tutaj ten paseczek chyba można regulować. Jeżeli chodzi o długość, ona też jest krótsza, gdzieś taka do połowy uda, delikatnie później rozchodząca się, ale też nie jest taka mocno, wiecie, rozkloszowana. I to jest taka, taka stylizacja, wydaje mi się, fajna na randkę, na wieczór, na wyjście z przyjaciółkami, ze znajomymi. Mam do niej fajną propozycję, taką dodającą jej takiego trochę grunge'owego stylu. I zaraz Wam pokażę, bo chcę do niej założyć kurtkę z poprzedniego filmu, którą od razu, jak zobaczyłam tą kurtkę wczoraj, znaczy jak zobaczyłam ją w sklepie ogólnie, a później robiłam zakupy właśnie sukienkowe, to jak zobaczyłam tą sukienkę, to pomyślałam, o, to będzie grało z tą kurtką. Także zaraz Wam przymierzę z tą kurtką i trochę jeszcze o niej opowiem. Zaczekajcie momencik. Dla mnie to był momencik, dla Was to było tak, przesunięcie kadru. <laughs> Natomiast e, mam teraz na sobie tą kurtkę, no i powiedzcie mi, że Wam się to nie podoba. Mi się to mega podoba i właśnie to tak trochę ogrywa tą sukienkę, bo ona sama w sobie jest taka dosyć e, mocno sexy przez te wycięte plecy i ten dekolt i też jej długość. Natomiast z tą kurtką ona wygląda tak mega, mega modowo. Bardzo mi się to podoba i jeszcze dodałam właśnie do tego czarne, zwykłe klapki, takie na e, płaskim prawie, no na takim bardzo, bardzo malutkim obcasiku. Też myślę, że fajnie tu by jakieś mokasyny zagrały albo jakieś nawet sneakersy takie mm, na troszkę wyższej podeszwie, też by fajnie wyglądały. Natomiast no ta kurtka jest taka vintage vibe, jest taka trochę, nie wiem, taka męska, motocyklowa, więc ona tak fajnie właśnie tutaj ogrywa całą tą sukienkę i dodaje tej stylizacji też jakiegoś takiego wyjątkowego uroku. Także tak jak mówię, no ja bym to założyła właśnie na jakieś fajne wieczorne wyjście, na imprezę, taką wiecie, z przyjaciółmi, ze znajomymi, bo, bo to mi się tak teraz kojarzy. Natomiast myślę, że tą sukienkę też można by ograć na elegancko, zakładając do niej marynarkę albo jakąś ramoneskę taką bardziej skrojoną, delikatną. Możemy spróbować zresztą, zobaczyć, jak ona będzie wyglądać z wyższym obcasem i z jakąś delikatniejszą górą. Tak wygląda ta stylizacja w wersji eleganckiej. I słuchajcie, też do niej nie, nie mogłam się powstrzymać, żeby tutaj też nie nadać, nie nadać tej stylizacji takiego trochę modowego charakteru, dlatego że no te buty są takie dosyć mocno, myślę, krzykliwe z piórami, ale wydaje mi się, że fajnie pasują do takiej tutaj czarnej góry i, i zupełnie też jednolitej kolorystycznie. I marynarkę dodałam z tej samej tkaniny. Z tej samej tkaniny, żeby tutaj jednak była zachowana ta jednolitość i wydaje mi się, że fajnie pasuje ta marynarka. Ona jest też przedłużana, jest taka trochę bardziej przy ciele. Zobaczcie, z tyłu to tak wygląda. Natomiast ta marynarka sama w sobie jest też dosyć mocno elegancka i przykrywa tak trochę też tą sukienkę, przede wszystkim przykrywa te odkryte plecy, więc tutaj myślę, że można się o coś takiego pokusić i będzie to fajnie grało. Bardzo mi się podoba to, że tutaj i ta tkanina jest lekko błyszcząca sukienki i ta tkanina marynarki, przez co to w całości wygląda fajnie. Buty są tutaj takim modowym elementem, wiadomo, nie każdemu podpasują, można sobie tutaj też dodać jakieś delikatniejsze, delikatniejsze sandałki beżowe albo sandałki czarne też będą ładnie pasować. Także, także słuchajcie, tutaj wersja elegancka i przechodzimy już do ostatniej propozycji tego filmu. Ostatnia propozycja jest taka też mocno letnia, bo tutaj chciałam tak pokombinować, pomieszać, żeby były właśnie różne, różne propozycje. I to jest taka propozycja trochę w stylu boho, ale ona jest też taka piękna. Od razu jak ją zobaczyłam, to nie byłam pewna co do kroju, ale bardzo mi się spodobało to tutaj, ta stójka i te guziczki obleczone. Tak jak mówię, ona jest taka trochę w boho stylu, ten paseczek jest taki, wiecie, mm, właśnie dosyć, dosyć boho i te guziczki też są właśnie obliczone tym samym kolorem materiału, co jest pasek, także to się fajnie komponuje. Jeśli chodzi o kolory, tutaj też mamy beże, taki trochę beż wpadający w kamel, z jakimś delikatnym błękitem połączony, ale ona przepięknie odkrywa ramiona. Zobaczcie, jak tutaj są ładnie wyeksponowane ramiona i, i też y, przez to sylwetka naprawdę się wydłuża, fajnie wygląda. Jeżeli chodzi o dół tej sukienki, tutaj mamy takie lekkie falbany na dole, więc ona na dole jest trochę rozkloszowana. Powiedziałabym, że najbardziej rozkloszowana z tych wszystkich, które do tej pory nosiłam. Natomiast no, jest to propozycja taka typowo letnia, do chodzenia na co dzień, wydaje mi się, albo na jakieś fajne też wieczorne wyjście, ale takie luźne, letnie, na jakieś tam, na randkę też myślę, że się, że się jak najbardziej nada. Ja do niej założyłam, słuchajcie, baleriny, te z poprzedniego filmu, żeby zobaczyć, jak to będzie razem wyglądać i wydaje mi się, że fajnie to wygląda też tak dosyć lekko dziewczęco. Oczywiście mega pasowałyby też do niej te klapki, które zaraz założę, bo to, słuchajcie, obie te propozycje są takie mm, bardzo lekkie i, i, i letnie przede wszystkim na co dzień, więc zaraz y, założę te klapki, ale chcę Wam jeszcze do tego zaproponować okrycie wierzchnie i tu już na sto procent będzie kurtka jeansowa, bo uważam, że przepięknie zgra się z tymi wzorami, które tutaj są właśnie w kolorze niebieskim. Jeszcze tylko powiem jedno słowo o rozmiarze i materiałach. Jeżeli chodzi o rozmiar, tutaj mam na sobie rozmiar S, bo standardowo ona jest taka trochę mocniej oversize'owa, nie opina nigdzie, przede wszystkim tutaj w biodrach, więc nie miałam żadnego problemu, S K idealnie pasowała. I jeżeli chodzi o materiały, tutaj mamy połączenie bawełny, wiskozy i jest chyba domieszka poliestru trzydziestoprocentowa. Natomiast to jest cieniusieńki materiał, ona nie ma podszewki, jest naprawdę taka mega, mega zwiewna, no jest taką chmurką lekką, którą po prostu zakładacie i prawie nie czujecie, że macie ją na sobie, więc na jakieś upalne dni to jest po prostu idealna propozycja. Idę zmierzyć ją z tą kurtką jeansową, weźmiemy do tego tą torebkę, którą wcześniej Wam pokazywałam i zobaczymy, jak finalnie będzie to wyglądać. Tak wygląda finalnie połączenie kurtki jeansowej i tej to i dołożyłam jeszcze tą torebkę, o której Wam wcześniej mówiłam. To jest w ogóle kurtka jeansowa personalizowana dla mnie przez moją przyjaciółkę. Zobaczcie, ona ma taki przepiękny, przepiękny tutaj e, z tyłu namalowany przez nią własnoręcznie mm, obraz, to znaczy obraz, no to jest napis właśnie z jakimiś fajnymi kwiatami. Po prostu kocham tą kurtkę i to jest naprawdę fajne, że, że na coś takiego wpadła. Ona w ogóle jest bardzo zdolna i robi takie rzeczy, także jeżeli będziecie chciały do niej namiar, żeby Wam spersonalizowała kurtkę jeansową, to piszcie w komentarzach, ja chętnie Wam dam znać. I tą kurtkę w ogóle dostałam od niej w mój wieczór panieński, także też jest dla mnie taką, ma dla mnie taką sentymentalną wartość. I słuchajcie, uważam, że tutaj każda kurtka jeansowa będzie fajnie pasować. Nawet lekko przedłużana tutaj kurtka się sprawdzi, krótsza, czy taka właśnie w odcieniu troszkę ciemniejszym, jaśniejszym. Tutaj wydaje mi się, że każda propozycja jeansowa będzie fajnie wyglądać.
I tu, o, ta moja kurtka jeszcze tutaj ma też takie, zobaczcie, mm, takie boho wstawki właśnie, więc myślę fajnie łączy się też z tymi tutaj boho wstawkami na sukience. No i oczywiście ta torebka, zobaczcie, jak na letnią e, propozycję też się świetnie sprawdzi. Bierzecie sobie ją do ręki czy właśnie na ramię, e, no i powiedzcie mi, czy ona nie pasuje. Także cieszę się z tego, że udało mi się znaleźć jedną uniwersalną torebkę praktycznie do każdej propozycji, plus te buty z poprzedniego filmu też świetnie pasują e, zarówno do każdej z tych sukienek, jak i, mm, jak i właśnie do wielu, wielu innych, znaczy wielu, wielu nie, bo ja nie mam dużo sukienek w mojej szafie, ale na przykład tą pierwszą, którą miałam na początku, to jest też Sempre sukienka, to te właśnie sandałki wiązane też przepięknie pasowały i te klapki też, także nie miałam żadnych beżowych butów w swojej szafie, tak jak mówiłam w poprzednim filmie. Teraz mam trzy pary, które świetnie sprawdzają się do wszystkiego, także jestem bardzo zadowolona. To już była ostatnia propozycja, także przechodzimy do podsumowania. I był krótki wstęp, postaram się zrobić też krótkie podsumowanie, żeby ten film w ogóle był trochę krótszy <laughs> niż wszystkie moje filmy. Słuchajcie, zostałam już w tej ostatniej sukience, żeby się nie przebierać, ale też dlatego, że ona mi się mega podoba. I teraz tak, zróbmy krótkie podsumowanie. Każda z tych sukienek mi się podobała i to nie jest dobrze. <laughs> I to nie jest dobrze, bo ja bym chciała zostawić każdą tą sukienkę. Natomiast jeżeli miałabym już, no jeżeli będę musiała zwrócić którąś z tych, to chyba zwrócę tą e, całą białą zabudowaną z koronką. Myślę, że ze względu na cenę, bo ona była dosyć droga, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc y, i ona też y, jest taka typowo wakacyjna, nie? Więc sprawdzi mi się y, tylko na jakiś wyjazd albo właśnie na jakiś super ciepły dzień tutaj na co dzień, więc mogłabym ją zwrócić. Tą bardzo chciałabym zachować, bo jest przepiękna. Pewnie będzie na wyprzedaży, więc zastanawiam się, czy po prostu nie upolować jej później na wyprzedaży. No i te sukienki takie właśnie zarówno na co dzień, jak i do chodzeń, jak i na jakieś wyjście imprezowe. Pierwsza propozycja, piękna, kwiatowa. Jak nie przepadam bardzo za jakimiś takimi mocno florystycznymi wzorami, to ta bardzo mi się podobała. Była subtelna, delikatna, zarówno elegancka, jak i taka sexy. Także no... nie wiem, jest mega, ale z drugiej strony ta cała beżowa, bardzo elegancka, przepięknie wyglądająca z marynarką i beżowymi sandałami. Teraz w tym momencie najbardziej się skłaniam w jej stronę, bo jakby znalazłam do niej, wiecie, perfekcyjną stylizację całościową, więc chyba ją zostawię. Ta sukienka z wiskozy, krótka, czarna, ale właśnie jak dodamy do niej jakieś dodatki, no to ona też świetnie wygląda. I to jest taka prostota, ale ograna w dobry sposób, robi nam taką stylizację. Także nie wiem, pomóżcie proszę w komentarzach, bo nie mogę wszystkich zostawić. Jeszcze chciałabym się odwołać do poprzedniego filmu, tam też znajdziecie dwie propozycje fajnych sukienek letnich, które też mają różne zastosowanie. Znajdziecie tam wszystko o marynarce i kurtce tej e, mocno oversize'owej, skórzanej, jak i linki do wszystkich butów i trochę więcej też o tych butach tam mówię. Także jeżeli jeszcze nie oglądałyście tego filmu, to zachęcam. Tam też są fajne, ciekawe propozycje na lato. I słuchajcie, jeżeli Wam się podobał ten film, to lajkujcie. Chcę zobaczyć, czy właśnie taka tematyka sukienkowa też Wam się podoba, czy ona Was inspiruje, czy Wam się sprawdza do, do robienia zakupów, czy chociażby właśnie do, do zainspirowania się w czym gdzieś wyjść. Jeżeli będzie Wam się podobać, to chętnie poszukam jeszcze takich sukienkowych propozycji w innych sklepach, także dajcie koniecznie znać. Jeżeli e, podoba Wam się mój kanał, podoba Wam się to, jak prowadzę te filmy i podobają Wam się przede wszystkim moje stylizacje, to subskrybujcie ten kanał, będzie mi mega, mega miło. A teraz już się z Wami żegnam i życzę Wam jak najcieplejszych dni, żebyśmy mogły już chodzić w tych wszystkich pięknych stylizacjach. Pa, pa!